Chcecie posłuchać historii Overdroida? Pierwszy mistrz Spinjitzu zbudował go, by bronił go przed demonami Oni, lecz zbuntował się i zaatakował pierwszego mistrza Spinjitzu. Powrócił na wyspę Ninjago planować zemstę. Walczyłem z nim, ale okazało się, że moja moc żywiołu dodaje mu sił. I wróciłem, bo jestem gotowy, by z nim walczyć. Ninja atak już się zaczął. Ci źli ninja są silni, ale nie tak silni jak Spinjitzu. Pokonaliśmy ich, udało się. Panie, powinienem atakować? Tak, przynieś mi miecz ognia. Co to za wojownik? Ej ninja, przyda mi się wasza pomoc. Żegnaj, czerwony nubie. Ej, ten wojownik ukradł miecz ognia, na pewno coś planuje. Panie, przyniosłem miecz ognia. Świetnie wykonałeś swoje zadanie, mogę wiedzieć, kim jesteś. Nazywam się Baron. Panie, namierzyliśmy zielonego ninja, spokojnie, nie możemy przejść do drugiej części planu bez skończonej pierwszej. Jeśli mój plan się wypełni, będę władać całą krainą Ninjago i równoległymi wymiarami.